No, witam serdecznie, pora na kolejny filmik z Dokkana i dzisiaj będziemy sobie patrzeć na nowego U B A, który już jutro wychodzi na oficjalne serwery. Jest to karta darmowa, farmiona ze story eventu, tam gdzie żeśmy farmili też Goku oraz Satana i będzie miała Ezę, tak samo jak oni. E, no i cóż, zobaczmy sobie na szybko na jego statystyki. Na leader skillu po Ezie ma e, Ki plus trzy i H P, atak i def siedemdziesiąt siedem procent dla kategorii World Tournament, e, a dla typów super fizycznych Ki plus trzy i H P, atak i def plus pięćdziesiąt procent, czyli taki standardowy leader skill dla takiej karty darmowej po Ezie. E, na super ataku stale sobie zwiększa atak, więc spoko. E, oraz ma e, szansę na stuna, także okej, całkiem solidnie. No i pasywka jest taka, że na początku każdej rundy dostaje Ki plus jeden i atak i def plus trzydzieści procent. Maksymalnie może dostać Ki plus cztery oraz sto dwadzieścia procent do ataku i defa, także po czterech rundach ma Ki plus cztery i sto dwadzieścia procent do ataku i defa, także spoko. Oraz dodatkowy atak sto procent, kiedy dostaniemy cios. Także to też jest spoko opcja. E, I bardzo ciekawa część pasywki, ma on włączonego garda, kiedy przeciwnikiem jest jakiś Goku albo ktoś z kategorii właśnie World Tournament. Także to jest dobra pasywka, bo guard jest ok, ale za dużo przeciwników z kategorii W T nie ma. Goku jest dużo, owszem, ale to troszeczkę bardzo go ogranicza, bo w obecnej mecie defensywa jest bardzo ważna, więc najlepszym chyba eventem dla niego jest tylko L G E. Na S B R-ze nie ma sensu go brać, ponieważ no, za, za dużo czasu minie, zanim się nam wystakuje pasywka. Na Battlefieldzie są też lepsze, lepsze opcje moim zdaniem, dlatego mi się wydaje, że L G E to jest jedyna taka opcja. I zagramy sobie dzisiaj właśnie L G E, e, kategorią Earthlings, która będzie chyba najlepszą jego, e, możli-, najlepszym jego, e, teamem, tak mi się wydaje. Zobaczymy, zobaczymy. No i sprawdzimy, czy jest silny, czy warto go robić. No, warto go robić, na pewno gard, warto go robić, każdą darmową kartę warto robić. Tylko czy po prostu będziemy jej często używać, też nie. Zobaczymy, zobaczymy. I w pierwszej rotacji będziemy już go mieć, także spoko sprawa. Eee, właśnie dzięki temu, że to jest Goku, no to będziemy mieli cały czas, e, garda włączonego, więc nie ma się czym przejmować. E, dobra, okej, no to zobaczymy, ile będzie w pierwszej rundzie już bił. Bez supporta? Nie, z supportem, z supportem, bo Bu jest tutaj z Satanem supportem, także spoko. E, I będziemy trzymać Krillanów raczej razem w jednej, w jednej rotacji, ponieważ no, trzeba stakować defa i tak dalej, bo to się przyda na L G. Także zobaczymy. I U B w pierwszej wali siedemset jedenaście. Spoko, spoko, nie mamy pełnej pasywki, nie dostaliśmy jeszcze ataku, który by nam ten atak zwiększył, także jest ok, jest ok, teraz dostaliśmy właśnie atak, ale no Żeby go użyć, te, ten to sto procent do ataku, to trzeba dać się trafić w tej samej rundzie, bo ten atak nie przechodzi na kolejną, niestety. Więc no, zwykle trzeba go trzymać na pierwszym slocie, żeby ten atak móc, y, sobie tutaj zrobić. Dobra, e, zrobimy tak. Tego Jamu i Spopowicza wziąłem właśnie dla tego samego powodu, co Krillana. Oprócz tego, że jest liderem dla kategorii Earthlings, no to też dlatego, żeby sobie właśnie stakowali defa. Oni są naprawdę świetni. Bardzo dobra karta free to play. Dobra na L G E, tylko po prostu trzeba mieć farta, bo na początku będzie dostawać dużo, ale już na sam koniec może być całkiem, całkiem ok. I Krillin wali milion sześćset, bardzo ładnie, bardzo, bardzo ładnie. No i Tien, którym gram pierwszy raz. Wow! Dobra, nie spodziewałem się. Wow! Mam go u siebie na J P i to jest pierwszy raz, kiedy właśnie go odpalam, bo gramy na prywatnym serwerze oczywiście i wow, nie spodziewałem się, że aż tyle uderzy. No ładnie, ładnie, dobra, spoko, podoba mi się to. Mm, dobra. No to tak, teraz dostaniemy cios, więc U B zyska sto procent do ataku oraz kolejny atak nam się włączy z pasywki i już mamy milion czterysta. Także dosłownie siedemset tysięcy więcej. Także bardzo, bardzo ładnie. I on ma szansę właśnie na, e, additionala, także jest spoko. I sobie zwiększamy znowu atak. I gituwa, milion i pół jest ok. No i z garda, o dobra, to będzie ciekawe. Zobaczymy, ile otrzymamy obrażeń. pięćdziesiąt ka. Jest ok, jest ok, aczkolwiek no to jest początek. Później będziemy dostawać już znacznie, znacznie więcej, niestety. No ale cóż, no ale cóż. Eee, przynajmniej plus jest taki, że on jest fizyczny, także w ostatniej fazie będziemy mieć przewagę, ale w przedostatniej, och, to będzie ciężkie, to będzie ciężkie. Eee, dobra, to zrobię to może tak. I zrobię to tak. I jest git, dobra. Powinien Goku teraz spaść w tej fazie. Nie wiem, czy będziemy robić całego L G, zobaczymy, jak długo ten filmik będzie trwał. Ale postaramy się jak najwięcej pokazać tego Uba. Dobra, ładnie, krycik. Krillin wystakowany będzie tankował wszystko, nie ma tutaj w ogóle o czym gadać. I ogólnie zastanawiam się, czy będzie coś jeszcze oprócz tego Uba. Bo wiadomo, będzie jutro on możliwy do farmienia, od razu też jego E Z A będzie możliwa do zrobienia. Um, tylko czy to wszystko, bo w plikach jeszcze znaleziono jakiegoś ziomka, który był na samym końcu Busagi. Także zobaczymy, czy to wszystko, czy jednak coś jeszcze będzie. Dobra, a tutaj będziemy mieli supporta. A teraz powinno być, myślę, że z dwa miliony teraz powinno być, tak mi się wydaje. Zobaczymy. Mamy supporta w postaci Tiena. Kolejna pasywka się nam wło-, y, tego włączy, także zobaczymy. Dostajemy czterdzieści ka, ok, i ile będzie? No, dwa i jeden. Bardzo, bardzo ładnie. Nieźle. To jest chyba, która to jest runda? Piąta. No to w piątej rundzie wali już dwa miliony. No, bardzo ładnie, muszę przyznać. Tylko minusem tego Uba jest, y, też brak linków dobrych. Ponieważ Pokażę wam to w następnej rotacji, teraz wam tego nie pokażę, bo nie mam jak, ale on naprawdę słabo się linkuje. E, jego najlepszy link partner to jest L R U B, e, ten darmowy tech z Battlefielda, z tym, że tu jest taki problem, że po transformacji tego L R U B-a on traci trzy linki wszystkie, które z nim, z nim tam ma. Nie wiem, czy trzy traci, ale na pewno jakieś traci i to jest troszeczkę słabe, bo wtedy ten fizyczny U B po prostu ma jeden link chyba tylko z nim, także to jest trosz-, trochę takie, no, śmieszne X D, nie? Um, dlatego, no, przydałoby się jakiś taki fajny link set mu załatwić, ale no niestety, no, Dokkan trochę, trochę, troszeczkę sobie strzelił w stopę, tak, e, swoją grę robiąc, bo o ile Saiyanie będą zawsze mieli ze sobą dobre linki, tak postacie takie poboczne, jak właśnie ludzie albo androidy i tak dalej, z góry mają narzucone już swoje linki, przez to jak ta gra jest zrobiona i niestety no te linki zbyt nie są takie dobre ze sobą. Także no taki U B na tym cierpi, a szkoda, bo to jest reinkarnacja Kid Buu, jakby nie patrzeć, no to wypadałoby, żeby był jakiś mocny i jest mocny, ale no właśnie, ile linków? Jeden. Tylko jeden link. Jak weźmiemy go w środek, dwa. Tylko dwa. Także niestety jest troszeczkę przykre, no ale, no ale co zrobić. Dobra, zobaczmy, ile teraz będziemy bić. A, bo chyba już wszystkie, y, wszystkie tutaj bonusy nam się załadowały z pasywki, także zobaczymy. Support dalej jest. A ile? dwa i cztery. Właściwie to dwa i pięć można powiedzieć, także dwa i pół miliona. Bardzo, bardzo ładnie. To teraz każdy atak będzie tym silniejszym. Ze względu na to, że sobie właśnie zwiększamy atak stale na super ataku. Także, także spoko opcja. E, no i powiem wam, że ten Tien naprawdę mnie zaskoczył. Nie spodziewałem się, że będzie walił aż tyle. Że prawie trzy miliony. No, no, no. I on jeszcze ma szansę na stuna. Jest, przepraszam, dobrym supportem. Zaskoczony, zaskoczony jestem. Także trzeba go u siebie na J P głównym robić. Bo jest naprawdę bardzo, bardzo fajny. Ale w sumie nie dziwię się, ponieważ jest on takim odpowiednikiem Bucolo A G L, a Bucolo jest naprawdę świetny, wspaniały. Także w sumie Tien też jest git. Um, dobra. I tak teraz milion osiem, spoko, bardzo ładnie. I zmniejsza atak i def, to jest coś niesamowitego. I znowu zmniejsza atak i def, no. Animacja super ataku też piękna, też ładna, super jest. E, dobra, teraz supporta nie mamy, to chyba troszeczkę mniej uderzymy niż zwykle, ale może nadal w dwóch milionach to będzie, tylko nie chcę Dokkan Mode'a teraz. No niestety, będzie Dokkan Mode, szkoda.
No dobra, zobaczymy. Ile będzie na kółeczku, na liczniku? dwa i trzy. Eee, nieźle, nieźle. No to tak w sumie, oj, w sumie nie schodzimy za bardzo z tego pułapu. Także powiem wam, że U P jest solidny. Całkiem, całkiem solidny, ale no jest no, tylko tutaj się sprawdzi moim zdaniem. Jego pełny potencjał można zobaczyć tylko na L G. Owszem, są jakieś inne eventy, ale no umówmy się, z takich naprawdę trudniejszych eventów to tylko L G, bo S B R-y, a już nie daj Boże E S B R-y, nie, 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 po prostu dlatego, że, e, tam nie zawsze jest Goku, nie zawsze jest World Tournament, e, jakiś przeciwnik, ale najważniejsze to po prostu to, że pasywka potrzebuje czasu, żeby cała się za-, e, zrobić, a w S B R-ze nie ma czasu po prostu na takie rzeczy, niestety, także tak to wygląda. Battlefield można, ale to też jest bez sensu moim zdaniem, bo są lepsze opcje. Um, co jeszcze jest z takich eventów? Boss Rush, to nie no, tego to nawet nie ma co liczyć, bo to już jest stary content. Ezy, no jak będą Ezy, gdzie będzie potrzebny, to wiadomo, że się go wstawi, ale tak to raczej nie. Nie, no tylko L G, tylko L G z takich trudniejszych endgame content eventów, no to tylko L G, tak mi się wydaje, reszta nie bardzo. Szkoda, bo mogli tego Uba zrobić lepiej, przykładowo zamiast, y, dać w pasywce takie coś, że mamy garda, kiedy walczymy przeciwko Goku, mogli dać, że mamy garda, kiedy walczymy razem z Goku. I to by było o wiele, o wiele lepsze. Wtedy ta karta byłaby świetna dosłownie wszędzie. No ale, no ale niestety mamy takie coś i musimy z tym żyć. Ale mimo wszystko karta jest dobra, do Earthlings, do tego teamu naprawdę się świetnie nada, dobrze w miarę współgra, także mi się wydaje, że nie ma co płakać, aż tak tragicznie nie jest. Plus, umówmy się, to jest tylko darmowa karta. A i tak jak na darmową kartę trzy miliona, to to jest bardzo, bardzo dużo. Dobra, zrobimy sobie jeszcze jedną rotację z Ubem i chyba będziemy kończyć, bo nie ma, nie ma sensu, żebym to przeciągał tak cały czas. To L G E może zrobimy, może nie, ale nie mam na to za bardzo czasu i tak dalej, także to będzie przedostatnia rotacja z Ubem. Zrobimy sobie jeszcze jedną i skończymy znowu na Ubie i to będzie tyle. A Tien naprawdę, no, zaskoczył mnie. I znowu dodatkowy dwa i sześć. Wow. Wspaniały jest. Wspaniały jest ten człowiek. Dobra, okej, a więc tak, cyk, zrobimy tak. Zrobimy tak. Użyję itemka, bo się boję. <laughs> Na Tridencie mamy sześć itemków, także to każdy event jest prosty. Dobra, i zobaczymy. Ostatnią rotację sobie zrobimy potem i będziemy mogli kończyć. Napiszcie, jak wam U P się podoba, czy jest fajny, czy nie fajny, czy będziecie go używać, czy będziecie go farmić. Powinniście farmić mimo wszystko, tak mi się wydaje, bo każdą wo-, kartę free to play warto robić. Zwłaszcza, że Dokkan naprawdę ostatnimi czasy robi zajebiste karty darmowe, co jest super, także polecam, polecam go farmić. Ale mimo to napiszę kilka słów o Ubie, jak wam się on podoba. Dla mnie to jest po prostu średniak. To jest taki typowy średniak, można powiedzieć.
Także to by było z mojej strony tyle. Szybka ostatnia rotacja i idziemy do domu. Także pyk i pyk i zobaczymy. Support jest. Dostaniemy atak, zwiększy nam się atak. I ile to będzie finalnie? dwa i osiem miliona. Karta free to play. No i spoko, i go zabił. Także skoro go zabił, to dalej nie przechodzimy. Także ode mnie to tyle. Dzięki za oglądanie. No i na razie.